I my jak gdyby oglądamy świat e, Szkoła dla Elity, ale my nie chcemy tego przenosić na nasz polski grunt, krótko mówiąc. U nas ma być, tak jak powiedziałaś, szaro, buro i ponuro, a przecież też jeżeli mamy nawet przekarykaturyzowane postaci, to nie ma w tym nic złego, bo też trzeba pokazać ten, tę różnicę między waszą bananową ekipą a...
Ale też Polska nie jest szaro-bura szara. Popatrz, jak ty jesteś ubrana dzisiaj. Masz zielony makijaż, zielony garnitur, wyglądasz fantastycznie. I to wcale nie jest tak, że my już jesteśmy tymi takimi Polakami, y, którzy po prostu są wiecznie na podwórku i w blokach. Oczywiście, że tak. Jest bardzo duża część społeczeństwa, która w ten sposób żyje i o nich również należy opowiadać. I fantastycznie.
I opowiadamy o nich.
I opowiadamy o nich bardzo, bardzo często.
Ale często się mówi teraz, że cała nadzieja w pokoleniu Z, czyli w waszym pokoleniu, no bo ja jestem milenialsem. No i jak to jest? To pokolenie Z rzeczywiście zmienia ten świat, że stajemy się bardziej właśnie kolorowi, bardziej otwarci na te y, wszystkie zmiany, które y, są w Europie Zachodniej i do nas przychodzą?
Ja mam taką nadzieję, natomiast myślę, że jest trochę za wcześnie, żeby stawiać diagnozy, a też myślę, że my nie jesteśmy wymiernymi reprezentantami naszego pokolenia.
Bo my z Witalikiem chyba jesteśmy jednak jeszcze milenialsami.
Ja bym też się załapał.
Ja się utożsamiam z, mil- z
Ja troszkę
Ja też
milenialsem, więc
też.
się utożsamiam z milenialsami, chociaż wiem, że nie jestem, no. A z, chwila.
A ty jesteś który rocznik?
siedem.
dziewięć osiem.
To już chyba wydaje mi się, że do dziewięć sześć jest milenialsi są.
Ale ja, ale ja chodziłam do szkoły z dziewięć sześć, e, bo poszłam rok wcześniej do szkoły, więc utożsamiam się z rocznikiem dziewięć sześć i czuję się milenialsem.
Pięć.
A ja
No ja jestem zero zero,
Więc nie
pierwszy raz odpaliłem
więc...
wypowiadam się za Gen Z.
Instagrama na studiach, więc...
No dobra, czyli w takim razie pytanie jeszcze raz do ciebie, bo ty jesteś tylko ten Gen Z, jak to jest?
Ja, ja totalnie...
<laughs> Jaka jest generacja Z?
Nie wiem, wiesz co, ja żyję w, no jednak bańce tego, tego, tego świadka, w związku z czym myślę, że tak jak powiedziałam, nie, moje zdanie zupełnie nie jest reprezentatywne. Natomiast, y, natomiast nie wiem, ja lubię moje pokolenie i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co, co wymyślimy na tym świecie.